Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś ksiądz Tischner mówił o zazdrości: głupi to grzech. No bo z każdego innego grzechu radość jakoś i cłeka płynie. To się człowiek naje, albo się napije, albo się wyśpi. No a z tego to ino samo stropienie. Bo rzeczywiście, kiedy przeczytałem te dzisiejsze czytania, to pomyślałem, że one są o zazdrości. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak Mojżesz tak ocenił, zdiagnozował postawę Jozuego, który miał za złe, że Duch Święty został wylany na członków wspólnoty, którzy nie stawili się na spotkaniu. A Mojżesz pouczył go, że wszyscy powinni mieć takiego ducha, taka powinna być postawa. I rzeczywiście zazdrość to głupi grzech, no bo zamiast się rozwijać, to człowiek patrzy na drugiego złym okiem, na to, co drugi ma lepszego. Jest taka słynna historia o takim chłopie, co zazdrościł swojemu sąsiadowi, że ma krowę taką dorodną, nie? I skarżył się do Pana Boga, że on tę krowę ma taką piękną. Wreszcie Pan Bóg nie wytrzymał, objawił się i mówi, no to co? Mówi, no to chcesz, to sprawię, też będziesz miał taką krowę. A chłop mówi, a ja nie chcę takiej krowy. No to Pan Bóg mówi, no to czego chcesz? A on mówi, ja chcę, żeby mu ta krowa zdechła. Taka jest zazdrość, która nic nam nie daje, napsuje nam serce. Ale kiedy doszedłem do Ewangelii i tak się nad tym chwilę zastanowiłem, to pomyślałem sobie, że tu chodzi chyba o rzecz jakąś poważniejszą niż zazdrość, o coś o wiele bardziej głębszego. Chodzi o przejęcie władzy, tylko nie takiej w wyborach, tylko władzy nad duszą człowieka, nad człowiekiem od strony jego sumienia. Widzieliśmy 3 tygodnie temu, 2 tygodnie temu, jak to Piotr chciał przejąć władzę nad Panem Jezusem, chciał mu mówić, co Pan Jezus ma robić. Tydzień temu słyszeliśmy o apostołach, którzy sprzeczali się między sobą, który z nich jest największy. No i wreszcie dzisiaj Piotrowi nie wyszło, apostołom nie wyszło, no to się dzisiaj wzięli za ludzi. Chcieli ludziom mówić, co mogą robić, a czego mają nie robić. I co jest w tym ważne, to nie to, czy to, co ci ludzie robili, było dobre, czy niedobre, tylko to, że nam nie podlegali, nie chodzili z nami, nie musieli słuchać Pana Jezusa.
I to jest bardzo ważne i bardzo niebezpieczne, bo to, że ktoś nie jest z nami, to co, nie może czynić dobra? My mamy monopol na czynienie dobra? I Pan Jezus mówi: nie, nie. Każde dobro się liczy. Nawet kubek wody, najdrobniejsze dobro liczy się, jest ważne. A taka postawa niestety może być zgorszeniem dla innych. I tu jest, myślę, bardzo ważne, że to słowo zgorszenie u nas oznacza trochę takie, jakby kogoś uwieść, jakby go zepsuć, wciągnąć na złą drogę, nauczyć czegoś złego. A to słowo użyte w Ewangelii oznacza pułapkę, taki kamień, przeszkodę, o którą można się potknąć i można się o nią rozbić. To jest to słowo zgorszenie, które zostało użyte w Ewangelii dla kogoś, kto nie jest jakoś bardzo związany z nami, ze wspólnotą, z Kościołem, tak jak tamten człowiek nie był związany z apostołami. Taka postawa może być takim kamieniem, o którą można się rozbić. Można kogoś zamknąć, można być powodem tego, że ktoś odrzuci całą wiarę, że ktoś zamknie się na w ogóle taki sposób myślenia, jaki my prezentujemy. I chyba stąd się bierze taka reakcja Pana Jezusa, chyba najostrzejsza w całej Ewangelii, żeby komuś kamień przywiązać do szyi i go wrzucić, go utopić, wrzucić go do morza, do wody. I ciąg dalszy tego myślenia, żeby odciąć rękę, żeby odciąć nogę albo żeby wyłupić oko. I też warto zwrócić uwagę na ten kontekst, w którym to się pojawia. U Marka to jest właśnie teraz, w tym momencie, kiedy apostołowie próbują komuś powiedzieć, co ma robić, a czego ma nie robić. Dlatego, że ten fragment o wyłupianiu oka, o odcinaniu ręki czy nogi u świętego Łukasza pojawia się w takim kontekście takich spraw damsko-męskich. Święty Łukasz pisze o pożądliwym patrzeniu na kobietę. Dlatego na to warto zwrócić uwagę, że gdybyśmy przesunęli się w stronę takiej interpretacji Łukaszowej, to można by się było zwolnić. My, myślę o nas, nie wiem, ludziach Kościoła, ludziach zaangażowanych, od księży aż po ludzi świeckich, zaangażowanych w sprawy Kościoła, moglibyśmy się zwolnić z tego, że naszą postawą, że naszym zadaniem jest pokorna służba ludziom, a nie rządzenie nimi. O tym mamy nieustannie pamiętać.
Kiedyś tak było, że <laughs> facet się pokłócił ze swoją kobietą i no po jakimś czasie ją przeprosił oczywiście, ale no, czas mijał, a ona mu ciągle to wypominała. No i on już taki zniecierpliwiony mówi, no co jest, mówi, już cię przecież przeprosiłem, myślałem, żeś mi to przebaczyła i zapomniała, a ty ciągle o tym samym. A ona mówi, tak, bo ja ci już przebaczyłam i zapomniałam. Tylko tak się troszczę, żebyś sobie ty nie zapomniał. I tu właśnie o nas chodzi, żebyśmy o tym ciągle pamiętali. Mamy z pokorą służyć, a nie rządzić ludźmi. Gdy szukałem materiałów, jakichś wiadomości na temat tego zgorszenia, szukałem w internecie, to w pewnym momencie tak mnie zaskoczył, zaatakował mnie trochę taki tytuł, kto i w jakim celu publikuje raport o nadużyciach u Dominikanów. No już się trochę poczułem taki winny, że ja tutaj szukam czegoś o zgorszeniu, no ale właśnie mi się ta Ewangelia przypomniała. I tak sobie pomyślałem, jak to? Każdy może mówić. My nie mamy prawa, nie mamy takiej siły, mocy cenzurować czegokolwiek. Każdy może mówić. I winien jest nie ten, co mówi, tylko ten, co daje powód. A mówi się i powinno się mówić też w takim celu, że mówienie po pierwsze oddaje sprawiedliwość. Sprawiedliwość, honor ofiarom. Ofiarom, które do tej pory były bezimienne. Albo się ich przemilczało, albo się wręcz zabraniało mówić, albo zobowiązywało się do milczenia. Po to się mówi, żeby oddać im sprawiedliwość. Po drugie, mówi się też po to, żeby stanąć w prawdzie. Tylko tak możemy oczyścić ranę i możemy coś z nią zrobić. I po trzecie, mówienie ma taką też funkcję terapeutyczną. Kiedy się mówi, człowiek się z tym oswaja. Ja myślę o tych, którzy są ofiarami. Człowiek się oswaja, człowiek to sobie porządkuje i jest w stanie zrozumieć, że jest ofiarą, a nie winowajcą. Tuszowanie tego to jest taki kamień, o który ludzie się mogą rozbić. Nie? Tuszowanie to znaczy mówienie, to jest jeden z naszych i tych naszych będziemy chronić. To się przerzuca koszty na innych ludzi. Oni to ścierpią, oni to wytrzymają. Pocierpią chwilę, przejdzie im. Nie, to jest kamień niestety, o który ludzie mogą się rozbić. Tak samo bagatelizowanie tego, mówienie, że a właściwie co się stało, właściwie to tylko mówił, albo tylko dotykał, albo byli już, nie wiem, dorośli.
To nie jest tak. To udajemy, że nie rozumiemy tej zależności, jaka jest pomiędzy ludźmi, zależności sumienia, pomiędzy księdzem a człowiekiem, pomiędzy przełożonym a podwładnym, pomiędzy jednym a drugim, kiedy ten drugi niesie w sobie całą swoją historię, kompleksy, lęki, także zależności. I można wyrządzić mu krzywdę z takiej pozycji. Udawanie, że tego nie rozumiemy, że to się nic nie stało, to jest taki kamień, o który wielu ludzi może się rozbić, może zamknąć sobie myślenie w tym kierunku. Kiedyś tak było, że <clears throat> taka wichura zerwała facetowi dach z domu. Piękny, nowiutki dach z blachy miał. Ta wichura mu go zerwała i poniosła gdzieś tam pod las, rzuciła jak zmiętą kartkę papieru. I facet pojechał pod ten las. Żal mu było tego dachu, bo był nowy, więc załadował go na jakąś furmankę i pojechał do sąsiedniej wioski, gdzie był taki bardzo dobry blacharz. Tego blacharza nie było w domu, więc zostawił to jego żonie i pojechał na pole. Wieczorem wraca do domu i jego żona mówi: słuchaj, dzwonił ten blacharz i mówi, proszę pani, nie wiem, w co pani mąż przywalił, niech się pani cieszy, że żyje. Zrobię co w mojej mocy, auto będzie do odebrania w przyszłym miesiącu. <laughs> Także facet nie miał dachu, ale miał nowe auto. I tak sobie myślę, że może podobnie jest z nami, że gdzieś jesteśmy pomiędzy tymi czasem małej wiary, a tymi, którzy czasem myślą, że są silniejsi od innych. Czasem nam w życiu coś wyjdzie, a czasem o coś zaniedbamy, czasem my się potkniemy, a czasem inni potkną się o nas. To życie biegnie nadal. Pan Jezus mówi nam, wszystko się liczy, nawet kubek wody się liczy. Jeśli chcesz od siebie wymagać, bądź konsekwentny. Bądź konsekwentny. Jeśli się potkniesz, spróbuj wstać. Nie będziesz miał dachu, ale będziesz miał nowe auto. Spróbuj to jakoś budować, nie od początku, ale ciągle od nowa. Nie? Nawet jeśli zdarzy ci się potknąć, spróbuj się podnieść, bo nawet kubek wody nie będzie ci zapomniany. Każde dobro odkłada się i gdzieś tam, myślę, będzie ważyło na tym, jakim szczęściem będziemy wypełnieni w wieczności. Powodzenia.